Siemano, tutaj dżejdżejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale! <laughs> I dzisiaj jest ze mną Farell! I siedzimy na belce nad basenem, ponieważ dzisiaj będzie test zgodności.
Siemka.
Będziemy odpowiadać na 20 pytań. Jeżeli będziemy się ze sobą zgadzali, to nic się nie dzieje, zdobywamy punkt. A jeżeli odpowiemy niezgodnie, no to niestety oboje lecimy do tyłu, do basenu. Ja się panicznie boję, naprawdę, panicznie się...
Ta belka w ogóle się nie buja, coś gadasz.
Weź się uspokój!
Nic się nie buja, jest dobrze.
To pęknie, to pęknie, to pęknie.
Nic nie pęknie, jest wszystko git.
<laughs> Jezus, może nie nagrywajmy tego odcinka dzisiaj jednak. Zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków w basenie. No i oczywiście subskrybujcie kanał, żeby ich nie przegapić tam na dole. No i wpadajcie na kanał Krystiana, do którego link macie w opisie, a my już bez żadnego zbędnego przedłużania przechodzimy do pierwszego pytania. Pamiętajcie o tym, że zielona piłka to Krystian, czerwona piłka to Justyna. dżejdżejka Fart, też o tym pamiętaj, żeby się nie pomylić, żebyśmy przez ciebie nie wpadali.
Farell zielony. Zielony kolor nadziei. Ja nie wpadnę, wiesz o tym, że ja wszystko wiem i się zgadzam zawsze.
Ale wiesz, że to <laughs> nie o to chodzi, bo nawet jak ja odpowiem inaczej, to po prostu jak jest niezgodna odpowiedź, to wpadamy obydwoje i tak, i tak.
Nie? Mhm.
Przechodzimy do pierwszego pytania.
Kto ma więcej pracy?
3, 2, 1.
Nie, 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 ja nie chcę nagrywać tego odcinka jednak.
Lecimy! Źle odpowiedziałaś. Gdzie ty chcesz, gdzie ty?
Odejdź trochę, odejdź. Ta woda jest taka zimna!
Ty nos zatykasz?
No muszę, bo ja się utopię.
Ja to na patencie. Uuu!
Ale to jest straszne!
Fajnie się leci.
Aaaa!
Ech. Ale że my na pierwszym pytaniu odpadamy?
Bo po pierwsze pracy ja mam więcej, bo ja się zajmuję całym domem, a ty masz pracy więcej, dlatego że masz kanał gamingowy, więc tak naprawdę to powinniśmy podnieść obie piłeczki.
A, czyli remis wtedy.
No.
Tego nie znałem, jedziemy.
Kto częściej narzeka?
Raz, dwa, trzy.
Żartujesz sobie, nieprawda!
Ty narzekasz najwięcej na wszystko, na to, że nie świeci słońce.
Ty narzekasz, bo na trawniku leży płachta, bo na trawniku się wylał syrop, mrówki łażą, ty narzekasz.
No bo się nie wylewa syropu na trawnik, bo mrówki później łażą.
Aaaa!
Kto normalny wylewa syrop na trawnik?
<laughs> Widzicie? Ja miałam rację.
Nie.
Krystian, siadaj na tej dupie.
Nie. Trzęsienie ziemi.
No Krystian!
Wstrząsy wtórne.
No przestań! Ale ty jesteś zabawny.
Kogo śmieszy łapka do góry?
Nikogo.
Znowu wstrząsy wtórne.
Nikogo nie śmieszy.
Kto ma lepszą sylwetkę?
Raz, dwa, trzy.
Ale że ty taki jesteś?
Jestem atletą. Oła. Oła! Chcąc, nie chcąc, Poszła!
A ty co?
Ja też?
Ale czemu ty skoczyła?
No nie, no przecież ja dobrze powiedziałem! <laughs> No nie, ja dobrze powiedziałem!
Czemu ty skoczyła?
Właśnie, czemu ja wskoczyłam?
Ja powiem wam tak. Justyna dzisiaj jest zestresowana tak tym spadaniem z deski, że ona zapomniała w ogóle zasad.
Dlaczego ja spadłam do wody?
Kto dłużej przeżyłby bez internetu?
3, 2,
Tu, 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 tu. Czerwona? Jest! Dobrze. Następne.
Kto podejmuje decyzję?
Tu, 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 tu. Dobrze, idziemy! Na razie nie wpadamy.
Kto lepiej robi jajko sadzone?
Tum, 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 tum. Bo ją nauczyłem, a ona to wymasterowała lepiej.
Co? Jeszcze ostatnio się ze mną kłóciłeś, że ty lepiej robisz.
Ale jak już ostatni raz mi zrobiłaś, no to przyznałem ci rację, no. Dawno nie gotowałem, wyszedłem z sprawy. Proste.
Proste.
Tak.
Kto prędzej wyprowadziłby się z domu ekipy?
Tom, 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 tum.
Tum, tum, tum.
<laughs>
<laughs>
Kogo woli joystick?
Tom, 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 tom.
Kto ma lepsze gadane?
Tum, tum, tum. No i dziękujemy.
Jakie ty masz gadane? Co ty masz gadane? Jak ty nie, w ogóle z ludźmi nie gadasz. Zawsze jak gdzieś idziemy, a ty mówisz do mnie, idź się ty zapytaj, idź ty to powiedz.
Jak ja nie gadam z ludźmi? Kto jest introwertyk? Ty nigdy nie idziesz, bo się boisz.
Właśnie ja zawsze chodzę.
Boisz się zapytać, dlatego mówię, idź. Jak się zgubisz na lotnisku kiedyś, to nie będziesz wiedziała, gdzie pójść, gdzie samolot ląduje.
<laughs> Nieprawda.
Tak jest.
To jest nieprawda, to są oszczerstwa w moją stronę skierowane.
Uuu! Dawaj, skacz.
Nie, ja dobrze powiedziałam.
Zwolnione tempo, slow-mo.
Kto prędzej pojechałby na wakacje bez drugiej połówki?
3, 2, 1.
Tom, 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 tom. Ha! Tak myślałem.
Co?
Tak myślałem.
Gdzie byś pojechał?
Nie, z szakiem do Kołobrzegu.
No jak? Kto prędzej założyłby OnlyFans?
Raz, dwa, trzy.
No gdzie? Ja przecież wiesz, że ja bym nie założyła.
<laughs> Ale dla beki sobie żeś wpadła.
No i przez ciebie musimy teraz lecieć do wody znowu.
Słuchaj, dla mnie to jest czysta przyjemność.
A ty byś założył OnlyFansa?
Co ja bym tam pokazywał?
Włosy na klacie.
Palec? Walisz na bombę?
No ty też walisz na bombę właśnie.
Dobra. Raz, dwa, trzy.
Tak bardzo nie chcę. Muszę...
Jak założysz OnlyFansa, nie musisz. Jabadabadu!
Kto lepiej prowadzi swoje social media?
3, 2, 1.
Tum, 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 tum. To prawda, no dżejdżejka. Lepiej, ja tam o Instagramie często, gęsto zapominam.
Kto prędzej zawalczyłby na Fame MMA?
Tu, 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 tu.
Tum, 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 tum. Dżejdżejka boi dudek.
Napiszcie w komentarzu, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, propozycję, z kim Krystian mógłby zawalczyć na Fame MMA.
Napiszcie, z kim dżejdżejka mogłaby zawalczyć w Fame MMA. Czy tam na jakiejś innej federacji.
To napiszcie to i to.
O, jestem ciekawy <laughs> waszej propozycji.
Z szakiem, <coughs> ale we dwójkę.
Widzisz, aż się zakrztusiłaś.
Kto ma większe doświadczenie życiowe?
Tam, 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 tam. Tak, ty masz większe doświadczenie życiowe, jak ty mniej stąpasz po tym świecie. Krócej.
Ale i Krystian, to nie zależy od tego wcale.
Dobra.
No i przez ciebie musimy wpaść.
Bo się nie zgadzasz.
Jezu, bo to nie znaczy, że jesteś starszy, to masz większe doświadczenie życiowe.
Dobra, wiem, co to rozwiąże. I tak wpadamy, ale kamień, nożyce, papier wyjaśnią. Przeznaczenia nie oszukasz. Kto ma większe doświadczenie życiowe, ten wygrywa. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Trzy po trzy. Dobrze, że powietrze tego <laughs> nabrałaś, bo inaczej by się nie udało.
Kto ma większy lęk wysokości?
Dwa, jeden, hop.
3, 2, 1.
No i co? Dobrze! Aha, bo nie ta ręka, sorry. <laughs>
Zmień rękę.
Czyli źle powiedziałem, ale piłka była dobrze. Dobra, nieważne, wyszło.
Krystian!
Nie wpadamy.
Przecież ty masz większy lęk wysokości, bo ty się boisz karuzeli.
Kobieto, ja 100 metrów nad ziemią rusztowanie kładłem, a karuzela to co innego. Nie, to nie jest to samo w ogóle. Co innego jak coś cię miota, tak o prawo, lewo, co innego wysokość.
Nie, wcale to nie jest innego.
Pani z doświadczeniem życiowym większym wie. Czyli zgódźmy się z tym. Lecimy dalej.
Kto odkłada wszystko na później?
Raz, dwa, trzy. Tak jest, to ja.
Kto ma więcej oleju w głowie?
Raz, dwa, trzy.
No nieprawda!
No i lecisz, no jak nie?
Krystian!
Justyna.
Kto ma więcej oleju w głowie?
Tak, a dobra, ona, bo ona codziennie olejowanie robi włosów, te sprawy. To chyba o to chodziło, nie? Lecisz. A zimno jest.
Ty lecisz właśnie.
Dlaczego ja?
Boże, Krystian, weź się skup, normalnie odpowiadaj jak człowiek. Prawdziwie, a nie kłamiesz tylko cały czas. Jezu, serio, ile? My już chyba 15 na 20 razy skoczyliśmy do tej wody.
Bo nie chcesz się dogadać.
Nie rób mi tak. Nie rób mi tak!
To do przodu.
Nie rób mi tak!
Do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu.
No nie!
Gdzie boli? Ja się nawet bym nie zrzucił. A ty panika. O! O! Super!
Dobra, moi drodzy, ostatnie pytanie w tym odcinku.
Już? Tak szybko?
Tak.
Chciałem jeszcze parę razy sobie wpaść. Zgódź się teraz.
Kto sprzedałby swój kanał za 100 milionów dolarów?
Co?
3, 2, 1.
Obydwoje byśmy sprzedali.
Dobra, ja oszukałem trochę. Bo podniosłem tak pierw, a później tak...
Czemu? Że ja bym sprzedała, a ty byś nie sprzedał kanału za 100 milionów?
Nie. W sumie założyłbym drugi, widzowie by wpadli na drugi.
No tak, właśnie o to chodzi, że
Sprzedałbym. No dobra, widzowie, to bym sprzedał ten kanał i byśmy z tego...
zrobili jakieś konkursy.
Konkurs na 10 milionów dolarów. O, to by było. Jak ktoś chce za 100 baniek kupić kanał, zapraszamy, zrobimy konkurs na 10 milionów dla widzów PSC.
Koniecznie napiszcie w komentarzu, ile my zdobyliśmy w ogóle punktów w tym odcinku, bo ten odcinek był beznadziejny pod względem punktów dla nas.
Nie.
Padlawaliśmy praktycznie za każdym razem. I oczywiście zostawcie łapkę.
I ten przycisk czerwony subskrypcji. Czekaj, ten. Tamten to był łapka. <laughs>
I wpadajcie na kanał Krystiana, link w opisie, i wpadajcie na nasze Instagramy, link też macie w opisie i żegnamy się z wami i widzimy się w kolejnym odcinku.
Nie, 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 czekaj, źle. Wpadajcie na kanały dżejdżejki i Farella, a my spadamy. Nara! Zdążyłaś zatkać nosa? Nie? Masz chlor w mózgu?
Tak. <laughs>
To można powiedzieć, że takim chlorem trochę jesteś.
Trzymajcie się.